Куба, ти знаєш, що знаходиться за нами?
A ja wiem, co to jest. To jest opactwo cystersów.
І сьогодні ми з вами тут і розповімо вам трошки більше про це дуже цікаве місце. Отож, поїхали!
W samym centrum Polski, w województwie łódzkim, jest pomnik historii. A dokładnie w Sulejowie możemy przenieść się do opactwa cystersów, a jednocześnie spędzić niezapomniany czas z rodziną. Pierwszy raz o opactwie cystersów możemy usłyszeć w 1145 roku. 30 lat później miejsce to miało okres świetności. Kolumna wejścia do kościoła i jak możecie zauważyć, ona jest zeszlifowana. I według legendy rycerze ostrzyli o nią miecze. Wszystkie są okrągłe, no nie? A jedna środkowa jest wklęsła. Nad głównym portalem znajduje się okno z oświetloną rozetką. Wszystkie okna zachowały się w stanie pierwotnym bądź zostały zrekonstruowane podczas dwudziestowiecznych renowacji. Klasztor został uszkodzony podczas I wojny światowej, a w 1923 roku ten oto kościół został spalony w wyniku pożaru.
Саме тому з 1923 по 1925 рік кощол не працював, тому що він був на реконструкції.
W 2002 roku został przekazany tutaj obraz Matki Boskiej Pompejskiej. Kościół i klasztor cystersów ufundowany został przez Kazimierza Sprawiedliwego w 1176 roku. W 1259 roku klasztor spalili Tatarzy. Rozbudowywany był w początkach XV wieku. Ponownie został spalony przez Tatarów w 1431 roku. Kolejna rozbudowa miała miejsce w połowie XVI wieku.
Зараз на території абатства знаходиться готель Підклаштоже, ресторан і спа.
Zapraszamy do odwiedzania takich turystycznych miejsc, jakie są na terenie łódzkim, bo jak mówiłem, otwieramy kącik turystyczny. Lajkujcie, subskrybujcie, followujcie, serduszkujcie.
І обов'язково напишіть, куди ми ще можемо з'їздити. Може, у вас є місця, про які би ви хотіли дізнатися більше і дізнатися їх історію.
My zwiedziliśmy, czas na was.